W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swych wiernych i ogień miłości swojej w nich zapal. Ześlij Ducha swego, a powstanie życie i odnowisz oblicze ziemi. Módlmy się. Boże, któryś pouczał serca wiernych światłem Ducha Świętego, daj nam w tymże Duchu poznać, co jest prawe i pociechą Jego zawsze się radować. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Uświadom sobie obecność, wielkość i zarazem bliskość Boga. Oddaj się do Jego dyspozycji. Wzbudź pragnienie poznania Jego woli. Poproś Niepokalaną, aby pomagała zrozumieć i przyjąć w życiu słowo, które Bóg dziś do Ciebie skieruje.
Bóg obdarzy Cię jeszcze większą miłością. Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Bóg obdarzy Cię jeszcze większą miłością.
Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Pismo Święte zapewnia Ciebie, że rzeczywiście jesteś dzieckiem Bożym. To jeszcze nie wszystko. Jeszcze nie jest ujawnione, kim będziesz w przyszłości. Ostatecznie ujrzysz Boga takim, jakim On jest. I to będzie pełnia szczęścia. To będzie największe wydarzenie, jakie może cię spotkać. Rozmyślaj o tym, kim jesteś dziś, o tym spotkaniu z Bogiem w przyszłości. Pobudzaj serce do tęsknoty za Bogiem, za spotkaniem z Nim, za Jego miłością.
Uświadom sobie, że On sam prowadzi ciebie do tego momentu, kiedy ujrzysz Go takim, jakim jest. On sam czeka na ciebie i tęskni za tobą. Spróbuj wyobrazić sobie ten moment spotkania. Co wtedy mu powiesz? Co chciałbyś powiedzieć teraz?
Bóg obdarzy cię jeszcze większą miłością. Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Dziękuj Bogu za to, co dla Ciebie przygotował i za to, że On sam prowadzi Cię do spotkania z sobą w wieczności.
Podziękuj Bogu za ten czas, za to spotkanie, za te słowa, które do Ciebie skierował. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.